Hej, cześć, siemanko, ze strony StarDuszekGames, witam was w kolejnym odcinku. Witamy, witamy w Stegnie. I tak, mam wioskę, mam bazę wypa- wypadową. Tam jest inny budynek, ale to tam szczegół. I tak, zgodnie z obietnicami w drugim odcinku miało być wskrzeszenie wróbla. No to będzie wskrzeszenie wróbla i tam już jest chłop, który skina nie ma.
Witam.
Dzień dobry.
E, przyszłem że, e, powiedzieć, że już się będzie zaczynało, więc musimy rozpoczynać podróż do mojej bazy.
Okej. Okej, home, ja tepam się i tak dalej.
No to ja mu... To czekaj, ja, ja wyjdę po, pod bazę.
Ocok, Ocok już tutaj chałupę zbudował, już on tam wszystko ogarnął. O jest, au.
Chodź ze mną.
Dobra. Idziemy, idziemy. Jak tu różowo.
Jesteśmy na biomie kwitnącej wiśni, dlatego się
Dobra. Ja se siadnę.
E, zapraszam dwóch innych gości, Koczela i Diablicę. Panie Koczel, gdzie pan jest?
Idę, Boże.
Gdzie go wcięło?
Nie wiem. Kiedy... O, tutaj jest.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Nagrywki są, proszę o ciszę.
E, więc tak, proszę zająć miejsce.
Mhm.
Zebraliśmy się tu dziś, żeby wskrzesić naszego przyjaciela Wróbla. Więc przeczytam teraz zaklęcie. Wielki Bogu chyba, bo nie bądź baba przywróć wróbla tego pacana.
Wow, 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 wow. To się wymknęło z...
O Jezu, zadziałało!
No i się powiem, wymknęło spod kontroli.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dla każdego po kwiatku.
To było szybkie.
Jak wygląda śmierć?
To ja wracam do świata.
Gdzie ty?
O.
<laughs>
<laughs> Pow powtórka!
Trzeba jeszcze raz.
Powtórka! No nie, no nie wytrzymam. Powtórka. O nie, on to stoi. <laughs>
Dobra, więc e, proszę wyjść.
Co to... <laughs> Co robiłeś po śmierci? I w ogóle, jak tyś zginął? Jak, jak ty zginąłeś w ogóle?
Zabieram.
Wróbel, oddawaj moją książkę.
Jak ty zginąłeś w ogóle?
Zostałem. Zostałem. Poszedłem po mandarynki.
No, to wiem.
To jest bardzo ważne, że poszedłem po mandarynki.
No, doskonale wiem, mówiłeś mi o tym.
Po drodze spotkałem...
Ale ja nie wiem.
Ja dużo rzeczy wiem. <laughs> Po drodze spotkałem Kapi P R X D.
To dla... To dla... To dla wróbla.
I dowiedziałem się, że oddaj moje ziemniaczki.
Dobra, kontynuuj.
I dowiedziałem się, że dowiedziałem się, że chce zbudować więzienie i zjednoczyć Stegnę.
Co?
Ale mnie zabił.
Zjednoczyć Stegnę? Co? Chyba uwięzić.
Znaczy przejąć, wła-
Niezłe zjednoczenie, nie?
No.
przejąć władzę nad Stegną.
Niezłe.
Pan P L.
Chłopie, te, ta barmama była tak, tak, tak gorąca, że masakra.
Pisowskie, pisowskie zjednoczenie.
To już... To już pan P L planował przed zniszczeniem chałupy jego.
No. To zarobiliście.
I, i z- wiem jego planach, więc trzeba go pokonać.
No to się, no to się spóźniłeś.
Ale my uciekł.
Już to zrobiliśmy. Znaczy, znaczy on...
No.
To nara.
On wyparował.
No, bo żeśmy do niego miały.
On wyparował i się skończyło.
Dobra, dawaj to moją grafikę.
Dobra. To w każdy...
Dobra.
Wszystko? Nie ma fajerwerków? Nic? Po prostu? Tak o?
Tak.
No tak on, wskrzeszony.
No właśnie też się dziwię.
Wysłać mnie było na... Na muzykę i na to wszystko.
To, to ja idę do siebie. Zawiodłem się.
Dobra, więc... Chcę pożegnać Starduszka Wróbla i Karpela.
Ja myślałem, że to będzie bardziej efektowne.
Szczerze, ja też.
Okej.
Dobra. To ja się te teleportuję do Homa.
Eee,
Dam ci z liścia.
A ja siekiery?
Dobra. Jest moja baza wypadowa.
ty-
Dobra. I tak ja wam tutaj pokażę, co ja żem tu zrobił. Oczywiście po pierwsze tego pacana muszę teleportować.
ponieważ chcę zamieszkać w tej wiosce. Czemu tu są latające?
No bo wiesz, jak to brzydko wyglądało, jak tu, tu była te... Cholera. Jak tu była ta, ta rura i tu był dirt pod tym. Ten gras. Tak, tu jest zakład pracy imienia Stacha Jonesa.
No, to wiem. Idę zająć się pierwszymi rzeczami.
No to idź. No. Dobra. Więc w każdym razie ja idę się zająć... Czym ja tu się miałem zająć?
Nie wiem.
Chyba, nie wiem. Chyba...
Miałeś pokazać, co zrobiłeś.
No to znalazłem wioskę, naprawiłem drogi i jest zakład pracy imienia Sacha Jonesa. Wszystko to zrobiłem poza nagraniem. I też trochę pokopałem.
No.
I znalazłem złote jabłko w ruinach portalu. To wszystko.
Starduszek, gdzie jesteś?
W, w bazie wypadowej.
Rozumiem.
Mm.
O kurde. Czemu pan się kąpie?
Ej, odpalony jest serwer?
Tak.
To też tak.
No dobra.
Gdzie mieszkasz, Starduszek?
Póki co nigdzie, mam bazę wypadową.
A, chyba ją widzę. A nie, to nie. Tamten domek jednak widzę, dobra.
To jest taka mała baza póki...
O, jest dżungla tutaj.
No jest. Bardzo fajne miejscu jesteśmy.
A gdzie jesteś?
Czy ja aktualnie jestem w zakładzie pracy, bo tutaj okna montowałem.
A, no właśnie chciałam mówić, że tam okien nie ma.
Dobra, noc, robi się noc. Co pan robi w mojej bazie?
Eee, chciałem się przejść, tylko łóżko by mi się przydało, więc idę komuś ukraść.
Dobra.
Na pewno nie mi.
Yy, weźcie się, prześpijcie wszyscy.
Jeszcze dwie osoby. Dobra.
Dobra, śpimy sobie na szybko. I tak, ja bym sobie w sumie już dom wybudował. Prawdziwy, a nie tą moją wi- małą bazyjkę.
A ja po pierwszym odcinku, kiedy znalazłem ten teren, to zacząłem budowę.
No ja chciałem na odcinku. Bo wiele rzeczy robiłem w poprzednim sezonie poza nagraniem. No to ja, a jak chcę więcej odcinków, no to potrzebuję jednak coś robić.
Tak. Tak.
Czemu ty im kradniesz? To jest zakład pracy.
A ja zasadziłem tylko.
I ukradłeś.
Ej, czemu odskok jest wyciszony?
E, no bo gadam przy...
No bo żeby przegłosu, przegłosu, żeby nie było.
No.
A.
O, jednak nie dokończyłem tych dróg. No to...
Zdrajca.
Co?
O nie, zdrajca przybył.
O nie.
No.
Zap- już zapomniałem.
Dom nam wyburzyli.
Też.
Jaki dom?
Jaki dom?
Na tym, na tym biomie.
Ej, właśnie.
Na tym...
Ale tu nigdy, Kuba, tego waszego domu nie było.
Cześć!
O co ci chodzi?
Cześć, Kubuś, skąd się tu wziąłeś?
Jeszcze niszczy teren!
Skąd się tu wziąłeś?
Oj. No.
O nie, nic tego terenu, Creeper!
Cicho, masz mnie zakaz. Dobrze, ja już to odbuduję. Mam tyle ziemi, że...
Teraz się czepiałem do Creepera, nie do ciebie.
Że...
Świnia.
A. A ja mam tyle... Ale ja mam tyle...
Tu, tu Kuba nie było żadnego domu nigdy.
Ja mam tyle tej ziemi.
Tu jest tylko dwa kotki dom.
I...
No, i nasz.
Przecież ja Bar ba z Bartkiem, z Bartkiem budowałam przecież.
Nasza wielka forteca Imperium Marchewkowego.
Z Bartkiem budowałam ten drewniany. Gdzieś.
Tutaj coś było?
Gdzieś, ale tu go nie ma, tu jest drzewo.
Ktoś wyburzył.
Jak widzisz, tutaj nic nie ma.
Nie.
Cie e, ciekawe
No właśnie.
Ja to ja mówię.
rozmowy teraz słyszę.
Nie wierzysz nam?
Kłótnie bardziej.
Nie, ja to... O, ta... Nie, to nie ten.
To jest dwa kotki dom.
To co... To co zaraz...
Nie, gdzieś tu był.
To co zaraz...
Niedaleko waszego domu był nasz.
Zaraz...
Niedaleko waszego domu był
<laughs>
Zaraz znowu będzie stegnowska debata, czy co?
nasz. No, nasz.
Nie wiem, będzie śmiesznie jak będzie.
No i no pewnie.
Ja się ostatnio...
Swoją drogą w stegnowskiej debacie chodzi o
Tylko ty nie kumasz, że tam nie ma żadnego wyjścia.
To
to, kogo
Gdzieś był
jest nadal nagrywane?
wywalamy, a kogo nie, tak dla
tutaj i Bartka, co ty gadasz?
To jest nadal nie nagrywane?
Wyburzyliście mi, no ja nie mogę, no.
Ja, ja nawet ko...
Ja z Bartkiem...
Ale...
Ja nawet Koczela nie słyszę.
Ale nam przy... Nam teren przy, wiesz... Yy,
A ja mam pytanie, to jest nadal nagrywane?
Ale nas było.
No.
budowaliśmy sobie domek.
A, okej.
No i ale co ty robisz na mojej posesji, bo...
<laughs>
To się wytnie, ty ich kłótnie.
Ja, ja ich wyciszam póki co. Powiedzcie mi, jak skończył. Nie, czekaj, ja chcę...
A tam jeszcze koczel dołączę.
Czekaj, nie, ja chcę odciszyć ich. Tylko ja ich przyciszę.
W tle zamiast muzyki. <laughs>
Będzie, będzie kłótnia.
Ty pozdro. Ej, Starduszek, dostałeś nowego suba ode mnie. Suba dostałeś ode mnie.
Miło.
Super, Kubuś, super.
Brawo.
Widziałem na premierze.
Wyciszę na pięćdziesiąt.
No wioska, tak, o to chodzi.
Będziemy, nie będziemy reklamować. No, no, no.
No,
A, a, a,
<laughs>
no właśnie.
a przy okazji reklamy do mojego kanału, tam to, to co mówił Kubson, to też pójdzie do wycięcia.
To, to się usunie, bo i tak my tutaj nic nie robimy prawie. Dobra, to drzewo się wytnie.
Ja tam se powycinam. Ale pierwsze to muszę wstawić pierwszy ten pierwszy odcinek. Nagrywam se trochę na zapas.
Łatwo, kurde.
No dobrze.
Ja, ja pamiętam, jak kiedyś Wróbel miał montować filmy.
Ej, Gabi, łatwo znalazłem wioskę.
O mój
<laughs>
No.
Boże, ty nawet mi nie wspominaj.
Co ty chcesz, Kubu?
Tragedia.
Co jeśli by Kubuś miał montować filmy?
O tej nie...
Mi się nie chce.
Kubuś, nawet nie proponuj.
Nie, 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 nie.
Gabi, ty się nie wymądrzę, bo zaraz ty będziesz...
Ej, bo tutaj jest jakieś nielegalne spotkanie. Chodź tu szybko do mnie.
A gdzie ty jesteś?
Ej, dzwon.
To jest nielegalne spotkanie.
Dobra, ja zawalam dzwon.
Zobacz.
Ja dzwon biorę.
Zobacz tutaj. Nie ma zezwolenia Urzędu Miasta.
Ty nie wiem, gdzie ty...
Tutaj, na górze, za tobą. Tutaj jest nielegalne spotkanie.
Oni obradują, jak was obalić.
Trzech ludzi. Są bez maseczek.
<laughs> Czasy ta, te się już zakończyły. Nie wspominajmy złych czasów.
Nie tutaj.
Jeszcze kiedyś będzie lepiej.
Nie zachowują,
Dla kogo złe, dlatego złe.
Nie wiem.
nie zachowują środków bezpieczeństwa. Do domu.
Na, na mojej psychi...
Ja im zadzwonię, patrz.
Na mojej psychice to siadło mocno.
Ej, bo ja
Ale moi nie.
A na mojej nie.
postawiłem...
Czułem
Ej,
Kiedy, ej, kiedy smoka będziemy
się jak co dzień.
posłuchaj, wiesz co się stało?
zabijać? Smoka. Smoka kiedy będziemy zabijać?
Nie interesuje mnie.
Postawiłem dzwon i w tym, i w tym samym czasie przeszedł przede mną villager i zjadł ten dzwon.
Aha.
Ja wziąłem dzwon.
No po prostu.
Ej, bierzcie dzwony.
To był...
Opłaca się.
On był głodny.
Nie mamy już dzwona w wiosce.
No to...
Ja, ja wiecie, że ja, ja znalazłem wioskę i dzwon. Nice.
Ej, bo tu jest ruined portal. A, już zlutowany.
O, mówiłem, że zlutowałem portal.
O, znaleźć niezlutowanego to trzeba naprawdę mieć albo szczęście, albo być daleko.
Ej, coś, bo coś, wiecie, że ja zrobię własny. Ja zrobię własny biom e, ten e, wiśniowy.
To pierwsze sadzonki
Zrobisz?
Mam moje,
ogarnij.
No to powodzenia.
Powodzenia, Kosubson.
mam tyle sadzonków i i kwiatów, że ulala.
Ulala.
No ciekawe jak.
Tylko wam.
No to zrób, ja przyjdę ocenić kwiatki.
Bo mam sadzonki.
Ty lepiej nie oceniaj.
Mam różowe e, kwiatki z biomu wiśniowego.
Dobra.
Essa, jestem w wiosce, której nikt nie był. Tutaj darmowe żarcie. S.
W promieniu stu kratek są co najmniej dwie wioski od spawna.
Jeszcze nie masz.
Ale Kosubson, słuchaj, bo jedną wioskę w
Najlepsze.
Hm.
pobliżu zlutowałem, a drugą wybiłem.
<laughs>
Jak coś, ja jestem w nowej wiosce, której są wieśniaki i są, i są itemki.
Hm.
No to nie wiem, czy nie jesteś w naszej wiosce.
Nie, nie jestem, bo tu nie ma żadnych domów dalej.
A wy jesteście bardzo daleko pewnie od nas.
Jeden i...
No tak.
Tak szczerze, ja nawet...
A sobie tak, bo nie chce mi się z wami mieszkać, skoro e, wy, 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 mi burzycie dom.
A nie, mam dzwon. Dobra, mam dzwon. Idę...
Czemu że my ci domu nie burzymy?
Idę ich zawrócić do domu.
Ja tak za, ja tak za
A ja zobaczcie,
Gdybyśmy ci burzyli.
bardzo nawet...
zbudowałem wczoraj dom, zos- zostawiłem i, i co? Gdzie wbijam i go nie ma.
Ty, tu jest kot.
Magicznie.
Wiesz, że miałeś
Idę zawrócić
Dwa kotki mu.
sojusz dwa kotki, a dwom kotkom się nie ufa?
wieśniaków do domu.
Wiem.
Kotom się nie ufa.
Jak ja się tepnąłem na Homa, w którym ja był ten dom, to były same drzewa. To mi wyburzyli raczej, bo... Albo dwa kotki tam
Będzie...
No.
zrobił.
Dwa kotki raczej. Ja nawet nie wiedziałem, że ty tutaj
Dwa
Ten,
jesteś.
kotki.
Ja nawet nie wiem, kto to jest.
ten zdrajca
No.
Ja też nie.
Nie wiem, gdzie zbudować dom.
A, taki tam kolega.
ze szkoły mojej.
Dwa kotki. Kto wymyślił tą nazwę?
E.
<laughs> Dobre pytanie.
On sobie wymyślił.
On ma dwa koty, on ma dwa koty, dlatego tak wymyślił.
Kitki.
Chociaż.
Nie, ona nie ma tylko dwóch kotów.
Kiedyś krążą legendy, że nazywał się Płomyk.
O kurde.
Ok.
Się podjarał, czy co?
<laughs>
E, to było nawiązanie do tego, do e, właśnie Blaze'ów.
No w sumie tak, polskie tłumaczenie.
Ej, ej, Koczel, pomożesz potem stworzyć... Koczel, Koczel, pomożesz stworzyć konto na Plotusie? Plotusie?
Nie.
Proszę.
Ja się zastanawiam jedno.
Tutaj jest w sumie.
Po co mi ołtarz?
Tutaj jest pusty. Zostaw, zostaw ten, ten ołtarz, to jest dla
Kubuś, wracając. Co ty masz do mojej przyjaźni z Ewą?
Że, ja, że jej nienawidzę po pierwsze i tyle.
<laughs>
Ale po drugie, ostatnio ci pomagała przed panią po, natemperować kredki.
Welcome back in drama.
Pani y, pom-
Ale się pogodzili, pogodziliśmy się, ale ja i tak jej nie lubię i nie szanuję i tyle. Znaczy szanuję, ale nie lubię.
Ale ja ci mówiłam, ale potem siedzieliście sobie
Szanuję, ale nie lubię.
Kubuś, cofnąłeś się do przedszkola?
sa- siedzieliście so- potem siedzieli sobie na ławeczce, potem siedzieli sobie na
<laughs>
To nie może?
ławeczce i plotkowali.
To nie może prywatności? A ja mam przypomnieć, jak ty się całowałaś z nią?
Co to?
Wy ty co?
Co? <laughs>
O czym wy rozmawiacie?
Albo jak się na świet...
Wy ty fy, Kubuś.
Albo jak się na świetlicy przytulaliście.
Daj, Starduszek, pamiętaj, to, to idzie na YouTube'a.
Wy ty fy, Kubuś.
No wiem, to idzie na YouTube'a, dlatego się zastanawiam, czemu oni to o tym gadają.
Kubuś.
Nie, mnie to bawi, darmowy content.
Kubuś.
No, autentycznie.
Ty mówisz o takich rzeczach, bo ewidentnie pomyliłeś mnie z, z sobą.
<laughs>
Ale disy.
Chyba trzeba iść, Kubuś, pora do lekarza. A nie tylko do dentysty, jak ci.
Pewnie słyszeli go to idzie do dentysty.
Ciebie też.
Śmieszne jest to zawsze, że jak Kosubson już praktycznie nie ma argumentów i jak odpowiedzieć, no to zwykle pisze na czacie.
Nie, nie lubię dentystów i ich nie szanuję.
Hm.
No bo nie chce mi się mówić, bo by się na mnie ochochało. Znaczy nie ochochało, tylko wiecie. Dobra, spać.
Dobra, weźcie, chodźcie spać.
<laughs> Dobrze, mamo.
Nie mam jak, nie, nie jestem w domu.
Zaraz.
Mały karakan.
Znowu cię mały zombie bije?
No karakany, nie zombiaki.
Weź se zbroj, zbroję, bo za tarczę ogarnij.
Mam zbroję, tylko że... Mam zbroję i tarczę, tylko jeszcze nie wziąłem.
To czemu nie wziąłeś?
Dzień dobry, panie Wieśku, teraz ja u pana śpię.
Panie wieśku.
Ja mam jedną wełnę, chcesz?
Nie, śpię u Wieśka.
Jakiego wieśka?
No kurde, który wstał?
No kto wstał?
Który wstał?
Stary wstał. Nie ma to jak przyczasać sobie nogę trampoliną.
Pardon.
Co tu się dzieje na czacie?
<laughs> Nie wiem.
Chodziła mi, to ja sobie też się kiedyś.
Ej, kiedyś się też
Ona mi to...
Ale agresja.
próbowaliście sobie.
No, masakra. Eckim, Ecki mi pod chatą się teleportują.
Jeśli chcecie więcej dram Gabrysi i Kosubsona, polecamy kliknąć lajka i zasubskrybować.
Ja się sobie...
Nie, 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 nie.
A cię, a, a ci trzasnę za, <laughs> za tę reklamę.
Potwierdzam.
Wam obu trzasnę.
<laughs> Tylko mi nie.
Z drzewa wypadła mi złote jabłko.
No to tak samo jak mi...
Bądźmy szczerzy, jak nie przypomnisz, no to nigdy nie wbijesz chociażby czterdziestu.
No i co? No ja żul...
Lat.
Mi się żulić nie chce.
No to dlatego masz takie, takie osoby jak ja, Wróbel i inni, którzy w miarę myślą.
Czekaj, ja się wracam? Po co?
Jeśli chcecie zachęcić Starduszka
Ojej.
A, dobra, już pamiętam.
do nagrywania odcinków, zostawcie łapkę w górę i suba.
Już pamiętam, już. Cichaj. Mhm.
<laughs>
Co się dzieje na czacie?
Nie wiem, ja nawet tego już nie czytam.
Ja tak sobie na chwilę zerknąłem.
Mi się już nie chce tego czytać.
Mi się już nie chce, chce.
Tak zwana patologia.
No. W polskich domach.
W skrócie.
Rodzinne dramy.
Trudne sprawy.
No chyba tak.
Wiecie co jest?
Już trudne sprawy mieliśmy na Stegnie.
No to więzienia.
Tylko że na Discordzie.
Kiedy? O!
Na Discordzie. Były trudne sprawy.
To rozprawa Bartecka.
A.
D dra drama stegnowska V jeden.
A to jest V dwa.
Idę wyciąć pół lasu.
Nie wiem, nie wiem, czy ja powinienem się na ten temat wypowiadać. Na YouTubie.
Nie, raczej nie.
Bo w sumie co kogo to interesuje.
To są wewnętrzne sprawy.
No.
Prędzej ja do ciebie.
Te dramy stegnowskie mi trochę przypominają tureckie seriale.
Weź ogar dupę, Kubuś.
Eee,
Wróbel. Wróbel.
Co, u kogo to są te krzyki?
Nie wiem, ja sprawdzę.
U Kuby.
Wow, to się nagrywa. Lol.
Mówiłam, że Julka go bije.
No.
Jak to wygląda?
Fajnie, no fajnie. Co?
Coś tam się, coś tam się stało.
Eee, jak będziesz oglądał i montował, to zobaczysz, <laughs> posłuchasz sobie.
No ja tam słyszę jakieś krzyki w tle.
No biją go.
Spoko. <laughs> Chyba.
No co to poradzić, biją go.
Mm.
<laughs>
Ej, bo ja nie słyszę, na serio.
No bo już ucichło wszystko, chyba już po wszystkim.
<laughs> No.
Co?
<laughs>
Nic nie zrozumiałem.
No.
Coś tam o koncie. Usłyszałem.
Bo ja nie
Nie mogę. Swoją drogą zapowiadam, że będzie kanał objaśniający fabułę Stegny.
O nazwie kocza.
Tak, bo ja,
To już mi dawno mówiono.
y, bo tak, bo y, Koczer postanowił, że nie będzie nagrywać swojej rozgrywki, tylko będzie ogarnienie fabuły. Więc jak to, więc jak będą jakieś odcinki, to ja będę to wstawiać do opisu.
Na przykład będzie tłumaczenie, e, dlaczego umarłem.
Na przykład.
Między innymi.
Ale już wytłumaczyłeś, Shepard kropka P L ci zaproś.
Swoją drogą, ja wszystkich rzeczy nie wiem, dlatego też będzie... Nie, nie trzeba.
To zaproś mnie na odcinek objaśniający, e, skąd się wziąłem.
No bo on już tam ze swoją fabułę na pojawienie się tutaj wymyślił.
Ej, Gabi, czemu nie piszesz?
Tak. Tak, ja opowiem, opowiem moje backstory.
O której nikt nie prosił.
Ja tam widzowie muszę, muszę wiedzieć, skąd jestem.
Znowu zjadło mi dzwon.
Masz go w ręku.
Bartek, ej, wiecie, Bartek,
Swoją drogą,
Wow.
Bartek sobie stworzył, Bartek,
jak tam, co planujecie na wakacje?
Nic.
Ja do Włoch jadę.
Bartecki sobie grać na Stegnie.
Ja nic.
O kurde.
A ja zamierzam spalać się w ognisku.
Ja, ja jedyne co ja mam w...
Wiecie, co ja zamierzam?
No.
Ja, ma, ja mam plan spać, yy, spać do dziewiątej, albo nie, do jedenastej znaczy. Albo do ósmej, nie wiem tam, bo, bo ja wiecie, wstaję o dziewiątej, ósmej, tak.
Czy wymieniasz moje pora wstawania?
Y, ja, ja mam tak, ja jedyny, ja jedyny plan jaki mam to y, uczestnictwo w GoFestie w Pokémon Go.
Nie zdradzaj, w co grasz.
Hm.
No, mogę.
Ty,
Pokémon.
Ej, ja w ogóle mam pomysł na serię.
Bartek, Bartek, nowe, Bartek, Gabi ma nowe konto na Discordzie, Bartek, Bartecki ma nowe konto.
Wróbel Starduszek.
Kogo?
To ja też planuję.
Ale to nie przyjmuję.
<laughs>
Nie, nie, nie.
Wróbel Starduszek.
Co?
Natomiast mam dla nas propozycję, w co, co byśmy mogli nagrywać.
Ja muszę go zaprosić, bo
Co niby?
Garry's Mod.
Jak ogarniesz lagi, to G...
O no, ej no, dobre.
Jak ogarniecie mi lagi to Gmoda, żeby nie było, to git.
A może zrobicie odcinek z Fame M M A? Fame M M A na Stegnie.
E, dobrze wyszło
A,
Hej, M M.
znowu.
to będzie. E, znaczy, gala B.
Może.
E, może kiedyś.
Dobra, słuchajcie. Y, Ja póki co kończę z...
I tak to Kubusia możecie dać, bo Kubuś chętnie wystąpi. Na bydło.
Y, Pro, pro, proszę o ciszę, y, ponieważ ja kończę odcinek. Widzimy, widzimy się w następnym.
O.
Dobrze.
Nara.
Pa.